Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO, kolejny odcinek z CaseDropa, kolejny otwieranie skrzynek, a dzisiaj otwieramy skrzyneczki halloweenowe. Są dodane nowe skrzyneczki halloweenowe <laughs> na temat Halloween, nie? Proste, proste. To jest, dzisiaj skrzyneczki halloweenowe mamy do wydania 670 zł i pootwieramy parę tych, znaczy skupimy się tylko na tych czterech, <clears throat> a po ile ich potwieram zobaczymy, czy coś będzie siadać, czy coś nie będzie siadać. Dosyć ciekawe są te skrzyneczki z tego względu, że dużo nie kosztują, a mają w sobie ciekawe skinki, ciekawe bronie, więc będzie na pewno ciekawie. Jezu, ile razy użyłem słowa ciekawie. Ech, oczywiście darmowa skrzyneczka z kodem NikooO lub pierwszy link w opisie. Logujecie się i macie darmową skrzyneczkę za 25, albo używacie kodu mojego NikooO przez 3 O w kodzie referencyjnym i ją dostajecie. Oczywiście dzienny bonusik warto odebrać, każdy dostaje dzienny bonus co 24 godziny i odbieracie kasę, ewentualnie skiny, które mogą siąść. Taki karambit właśnie przeleciał, a było już tak blisko. Tak blisko było karambicika, 10 groszy, więc wy jesteście zarobieni i standardowo oczywiście też macie kody zniżkowe. Też możecie za darmo sobie otworzyć co 24 godziny kod zniżkowy. Promocję z okazji Halloween. Czekaj i otwiera. Oczywiście skrzynka miłości. Skrzynia miłości nam ostatnią fest dała. Więc na pewno dzisiaj, na pewno ją dzisiaj sobie otworzymy. Nie zapomnijcie o giveawayu na kosę i giveawayu właśnie na tego skina, który właśnie tutaj pokazuję. Prawdopodobnie to jest SG lub nie jest SG. Nie wiem, kiedy ten odcinek wstawię. <laughs> Dokładnie lecimy, po prostu otwieramy, zobaczymy, czy coś dropnie, czy nie. No mamy 609, 670 zł i lecimy. Skrzynia nietoperza. Okej. 75 zł maksymalnie. Aquamarine do wygrania. Hyper Beast. Bardzo ciekawe skiny i czemu tylko 75 zł do wygrania? No nie wiem. Włączmy dźwięk, otwórzmy sobie może A5, bo to taniocha przecież 17 zł. Zobaczymy, czy uda nam się coś trafić ciekawego i mamy. Ej, no, może być, że nie będzie źle. 39 zł. MK Star Treku nam trafiła. Oluju, oluju. No dobra. Zobaczymy jak to wyjdzie. 670 zł, muszę zapamiętać. Otwórzmy jeszcze 17 zł. Kurde, na tej skrzynce to możemy otwierać mega wiele, wiele razy, bo to grosze. I no tutaj już chyba gorzej będzie, gorzej, gorzej. 6,50, dobra. Otwórzmy ją jeszcze raz, do 3 razy sztuka. Może tym razem też coś nam rzuci. Dwa kałach, jeden by był w Star Treku, to już mamy profit. Żaden, ale jest 14. No nieźle, nieźle, mogło być lepiej. Dobra, następna skrzyneczka, lecimy, czemu by nie, lecimy szybko. Oczywiście giveaway na stronie 6 godzin dzienny, tygodniowy, miesięczny. Też możecie ich używać. Znaczy brać udział. No, dokładnie. O, tutaj Rudy obok otwiera, patrzcie. Z której skrzyneczki, Rudy, tutaj tak lecisz?
Albo psikus. Skrzynia cukierek albo psikus, czyli z tej skrzyni, co tutaj mamy. Też nagrywa prawdopodobnie lub po prostu sobie otwiera, więc lecimy. 5,38 zł, bam. A nie sprawdziliśmy, co jest w tej skrzyneczce. O nie. No MK jest. Famasiki 2, 3. 45 zł. 38, no dobra, jest profit. MK mam trochę Factory New, no, fajna, fajna MK. Co tu jest? Asimov, Whitefire, Cortex, no są ciekawe skinki, ciekawe. Deciminator i 125 zł można zdobyć te skrzynce, więc jeszcze raz otwieramy. Czemu by nie? Czemu by nie? Otwórzmy jeszcze raz. I znowu MK. O! Myślałem, że w Star Traczku, dlatego tak się podjarałem i lekko w plecy. <clears throat> Sorki. Nie zapomnijcie o... Czekajcie, bo ta kamerka cały czas mi ucina pół łeba. Pół łeba mi ucina. Nie zapomnijcie wbijać na moje social media, wbijać na Instagrama. Świeżutka foteczka. <laughs> Nic specjalnego, nie ma co oglądać. Piękny drop teraz siadł. <clears throat> 39 zł. Kurde, nie wiedziałem, że te skiny są tak tanie. I w słabym stanie wszystkie. Battle Scare, more. Dobra, chyba jeszcze raz to będzie ostatni, czyli trzeci raz. <clears throat> I tu totalnie słabo. 30, nie. No niby nie. Factory New, Battle Scar. No dobra, nie źle, nie źle. Niby aż tak na minus nie wyszliśmy. Więc leci skrzynia dyni. Skrzynia dyni też 5 razy 60. O kurde, tutaj to już grubsze, grubsze pieniądze. No dobra. Mamy do wydania, więc otwieramy. Czemu by nie? Lecimy. Próbujemy zdobyć ciekawe skinki i oczywiście nic nie trafiamy. Nie sprawdziliśmy, co można trafić w tej skrzynce. 13 zł 64, dobra. Gamma Dopplera, oczywiście ASM Hyper Beast, Hellfire, Neo Rider. No też są ciekawe skinki i dosyć sporo ich jest. No dobra, kolejny raz. 65 zł, kolejne, lecimy. <clears throat> I Galil jest AWP. No może być, że nam się zwróci. 116 zł, bardzo dobrze. Star Traczków Everdream nam siadł. No to jeszcze raz. Czemu by nie? No nie wiem, czy nam non stop to starczyć <laughs> będzie. No, może nam się zwróci. 53 jednak nie, nie udało się. Nie udało się uzbierać. Nie wiem, czy nam starczy wtedy na tamtą skrzyneczkę będzie trzeba sprzedać na ten 3 razy, bo to już było chyba 3 razy. No dobra. Stuwa. 3, no prawie starczy. No dobra, najwyżej coś sprzedamy. Nie sprawdziłem znowu, czy coś, co jest ciekawego w tej skrzyneczce. Dobra, mamy MK. Zapomniałem, jak się nazywa. Mecha Industries. 40 zł, super. Mogłem to sprzedać. No dobra. No znowu nie sprawdziłem, co jest w tej skrzyneczce. Ej, ej. Tak się nie bawię. Tak się nie bawię. MK i... O, gloczek, gloczek. 84 zł, też fajny glok, podoba mi się. I znowu w pipę.
Plecy. Musimy coś sprzedać, mordeczki. Te skinki zostają i sprzedajmy te po parę złotych, bo co będziemy tutaj kisić pieniążki? Trzeba nam 40 złotych prawie. 37 w sumie. 30 coś. Dobra, powinno być. No dobra, może być. Sprzedaj. Sprzedajmy. O, Autotronik wleciał. Na jakiej skrzyneczce? Tę skórę sprzedam, ok. Też już dawno tej skrzyneczki nie otwierałem. Chyba ostatnio na live. I dobra, trzeci raz. Ale tu jest mało skinów. Patrzcie, nie zauważyłem. Najdroższy skin tylko 89 zł? No dobra. Strasznie mało. No dobra, jest ładnie. Pięknie jest wręcz. Tu nam zwróci fest. Jednak nie fest. Myślałem, że ona będzie Factory New 39 zł. Sero. Taka tania. No dobra, mordeczki, wydaliśmy łącznie pieniążki. Idziemy na miłości. Mamy tego koda zniżkowego na miłości. Koda zniżkowego na miłości. Starczy na dwa razy? Nie, na dwa razy nie starczy, na raz. Tam znowu ktoś kostkę drapnął. No średnio bym powiedział, tak średnio. Tak średnio, mordeczki, tak średnio. No co, weźmy no, 4. Kurde, nie starczy. Weźmy się tutaj, wytrzepajmy się z pieniążków, resztki. I nic nie trafiamy. Ciekawa P200. 2000, przepraszam. 5,39 na 10. 2, 3, 2. <laughs> No dobra. Dwie skrzyneczki halloweenowe. I nic nie trafiamy. Dobra. Mucha siomi z ekrana. To można wyłączyć, bo troszkę nam przeszkadza. Sprawdzamy nasze EQ 670 zł. Zaznacz całą stronę. Odhaczamy te skinki. Bam. No jesteśmy 70 zł tylko w plecy, mordeczki, więc to nie jest źle. Ta cała strona? No, to nie jest źle, to jest wręcz bardzo dobrze, bym powiedział. Więc czekajcie, ja sprzedam te najtańsze, bo widzę, że jeszcze mamy trochę czasu. Sprzedam te najtańsze skinki. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ile pieniążków uzbieramy. To na razie zostawmy to też, to wio, to wio, to, do dyszki sprzedajemy wszystko. W sumie tego też za 15, do dwóch dych powiedzmy, dobra. <clears throat> Do dwóch dyszek. 15 zł wart jest. Do dwóch dyszek.
I mamy 100, sprzedaj. 132 zł. 132. No i zbieram sobie i otworzymy tą skrzynkę jeszcze. Już wam mówię jaką. O Jezu, tanio skóry nie sprzedam. Ile tu mamy? 100, 100, a tam 150, tak? To jeszcze jeden skin chyba. Fever Dreama. A może ta? 132? Okej, niech będzie, niech będzie. Sprzedajemy to, resztę zostawiamy na stronie, mamy 1300. Mamy WQ 260 zł i otworzę sobie ją. Może coś mi wypadnie akurat, czemu by nie? No Gamma Doppler mu wyleciał, a może mi wyleci teraz koska. Fajnie by było, jakby mi kosa leciała. Dawno już kosy nie trafiłem właściwie. No blisko było, ale to nie jest kosa. O ja cię kręcę, o ja cię kręcę, ale słabo. To nie jest kosa. To nie jest kosa. Bam. Kolejny otwieranie i nie ma. No i mordeczki, tym akcentem pięknie zakończymy ten odcineczek. Pięknie zakończymy ten odcinek, no nie udało nam się nic konkretnego trafić. Choć były niektóre takie skiny zaskakujące. Więc tak. Halloween, Halloween. Wyleciało coś, wyleciało, coś nie wyleciało. Fajne, fajne skrzyneczki, podobają mi się. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, komentarzu, wbijajcie na giveaway i na stronie, i u mnie tutaj w opisie macie wszystko podane dokładnie. Na social media, jak i Instagram świeżutki, grupę Steam, no i Facebook i wszystko inne. Zapraszam, macie wszystko w opisie. Na razie, hej, pa. Cześć, cześć.